A, Pylaszkiewicz. Pylaszkiewicz wstanie i wykaże mi, Gałkiewiczowi i w ogóle wszystkim tutaj zgromadzonym piękność którego z celniejszych ustępów. I prędko, bo periculum in mora, a wy cisza, bo zarządzę klasówkę. Musicie móc. Musimy móc, bo inaczej ze szkołą będzie katastrofa. Jak nie zachwyca, jak w podstawie stoi, jak byk, że zachwyca. Pylaszkiewicz czyta.
Lud, czyn, naród głosem dziecka wołasz czynu, czynu, czynu naród czeka, lecz ty wiesz, bez ducha gminu jaka słaba pieśń człowieka. Honor myślą, z których błyska niemym duch człowiek umywa, bo są światu jak skarbiska jako już nie są różowe.
Nie pytam, czy mogę wrócić, ty to znasz, zawsze będę.
Poezja meteora,
Jak oddalasz się od ludzi, znów odnajdujesz ich gębę.
poezja taka siła poetyczna zaplecze, objawienie pełni, trzecia para niewidzialna
Znajdź ruch, dokąd biegniesz, sam pójdź odtąd, nie chcę w snach truć bani, częściej brak tchu na pretensje. Jak tu zgarnąć respekt? Przestań, za późno na powrót, jakiś restart.
Nad wiatrem świata pełną
Masz ziomków, wrogów, reszta tyle kroków wokół.
siła niewidzialna
Te same miejsca w szoku, bez zmian. W następnym roku te same przejścia, kilka pionków do przesunięcia.
wolna jako anioł Pana, silna jako
Liczba bloków, mostów, gdzie ucieczka, brak wyjścia. Nadal błądząc po tych ścieżkach i zakończonych sprawach. Nawet nie myślę o tym, jaką formę czas mi nadał. Wdycham sztuczność, nie wiem, czy to sen, czy jawa.
Jakaś siła niewidzialna, poezja niewidzialna, wolna jako anioł Pana, silna jako skra zapalna.
Who that nigga that looks swagged out?